No witajcie. Może herbatka nie ma koloru, ale ma swój smak. I prawdopodobnie moc tajemną. No jeśli wczoraj jeszcze nie nosiłem kapelusza lokalnego, to dzisiaj będę nosił. A ten kapelusz po wietnamsku nazywa się Non La, a w tłumaczeniu na angielski nazywa się Conical. Pijemy sobie właśnie stolem trochę kawy, trochę herbaty i za chwilę wyruszamy w drogę.
Taxi
No to wsiadamy i jedziemy. Good morning.
Is your guy from now until midnight. Yeah, maybe we come back at midnight after dinner. Now we go to the Mekong Delta. We cut a crocodile for barbecue.
Właśnie sam nasz przewodnik skończył opowiadać nam o Ho Chi Minh i o Wietnamie. Do Mekong Delta, bo tam właśnie jedziemy. Mamy 75 kilometrów. Powinniśmy pokonać ten odcinek drogi w ciągu 2 godzin, co Madagaskar prawdopodobnie zabrałoby nam 4-5. Jest pięknie zielono i nie śmierdzą spaliny.
Dzień zapowiada się super atrakcyjnie, a więc ograniczę się do niezbędnego minimum filmowania tego 75-kilometrowego odcinka drogi. Co jakiś czas w szczerym polu są groby. Wygląda to jak prywatny cmentarz. Czasami te groby są tuż obok domu, czasami są, tak jak powiedziałem, w szczerym polu. No, zobaczcie sami. To właśnie to jest to, o czym mówiłem. Tam w oddali też jest kilka grobów. Tutaj. Jak na prawdziwą wycieczkę przystało, mamy 20-minutowy postój. A potem mamy zwiedzać lokalną świątynię, która tu nosi nazwę Pagody. Wszystko mnie zachwyca w tym kraju. Trudno zaprzeczyć, że na Madagaskarze brakowało zieleni, ale tu ta zieleń zachwyca. Pachnie, wręcz tryska kolorami.
You see this building?
I 15 minut później przybyliśmy do naszej pagody.
So I just told you this building make But this building, the new one is not a long time.
Wygląda imponująco.
It's over 100 years. This one 1907. But before this building, they got another building built from 1849. But that building, 1862.
W Wietnamie występują 54 grupy etniczne, w związku z czym oczywiście jest wiele religii. Są dwie podstawowe jednak, buddyzm i katolicyzm. Nigdy nie wiedziałem, prawdopodobnie Piciu wie, ale ja nie miałem pojęcia, że każdy Budda reprezentuje coś innego. I w ten oto sposób stojący Budda reprezentuje przeszłość. Leżący Budda reprezentuje czas teraźniejszy, a siedzący Budda reprezentuje przyszłość. A teraz zapraszam na galerię zdjęć.
Właśnie przybyliśmy do przystani. No i za chwilę wskakujemy do łódki. Będziemy pływać przez kilka godzin. 170 km stąd mamy do Kambodży i musielibyśmy się przemieszczać w tamtym kierunku. No już teraz idziemy w stronę łódki i będziemy na wodzie. Mówiłem już, czy nie mówiłem? Jeśli mówiłem, to się powtórzę. 4 całe godziny. A więc dzień zapowiada się naprawdę ciekawie. Chyba trochę powiewa.
Đi ra ngoài biển. À, xin lỗi, đi qua Campuchia, 70 km.
Znów siedzimy przy oknie, ale innych miejsc nie było.
Tàu này đi qua Campuchia nè. Tàu này đi từ ở đây đi qua Phnom Penh.
Aha.
About 2 kilometers wide.
Tutaj mamy naszego kapitana, który nas będzie woził po rzece.
But this one about 1.5 feet. The also 1.5 kilometer wide. Yeah, that's one smaller. But this one people, this one about 17 meter deep.
A nasz przewodnik sam cały czas rozrabia.
17 meter deep. The other one about 12 meter.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
Odwiedziliśmy tu również manufakturę produkującą cukierki. Niestety, moja kamera albo karta pamięci robi mi niespodzianki w najbardziej nieodpowiednim momencie. Następnie małą łodzią motorową popłynęliśmy na lunch.
Jak ja po tych wszystkich cukierkach i owocach jeszcze lunch zmieszczę, to nie mam pojęcia. Bo teraz właśnie nadeszła pora lunchu. Thank you, Sam. Patrzcie tylko, jakie tu pyszności. Nie wiadomo, w czym wybierać. Teraz może pójdziemy pooglądać jakieś zwierzątka, co? To nie będę gadał, tylko pokażę wam. Osobiście nie przepadam za wężami, ale może ktoś z was? Węże, pająki, jaszczurki to zupełnie nie moja bajka.
Nie macie jeszcze dosyć? Na pocieszenie mogę wam powiedzieć, że już niewiele zostało. W tej chwili tuk-tukiem wracamy na tą dużą łódź motorową. No i to będzie koniec wycieczki. Jeśli zobaczę coś ciekawego po drodze, bo teraz spróbuję usiąść po drugiej stronie autobusu, to jeszcze coś sfilmuję, ale jeszcze jeśli nie, no to wkrótce was pożegnam. Zobaczcie, ile tu dobra na drzewie. No to proszę wsiadać, drzwi zamykać. Nie wiem jak wy, ale mnie się podobał mój dzień. Podobała mi się ta wycieczka. Jedzonko było naprawdę dobre. Także jestem zadowolony. Wietnam naprawdę zrobił na mnie wrażenie. Pomijając kwestię, że po Madagaskarze byłem naprawdę wygłodzony takich właśnie miejsc, takich właśnie klimatów i wszystkiego, czego dostarczył mi Ho Chi Minh. To tym pojazdem dojechałem tutaj do Łodzi. To znaczy do Łodzi jeszcze kawałek trzeba przejść.
Careful. Mind your head. Slowly, please. Come down. Oh, it's good.
Coming, coming.
Coming, coming, slowly. Mind your head.
Oh yeah.
Còn đồ nào nữa không nghe?
I'm trying to remember I'm tall.
Còn đồ nào nữa không?
No to jesteśmy znów na lądzie. Przeprawiliśmy się przez rzekę MEKONG i wracamy do naszego autobusu. A nasz autobus już czeka. Ciekawe, ile nam teraz zajmie dostanie się do miasta. Podejrzewam, że ta przeprawa przez rzekę MEKONG była niczym w porównaniu z wyprawą do miasta teraz w godzinach szczytu. Ale nic, idziemy zajmować miejsce. Moi drodzy, żegnam się już z wami. Jak widzicie, nic specjalnego nie ma do pokazania. To znaczy się, wszystko, co pokazuję, jest specjalne. Szczególnie po mojej wizycie na Madagaskarze. Wszystko jest tak piękne, wszystko jest tak zielone. I tak jak wspomniałem, nie śmierdzi spalinami. Żegnam się z wami, pozdrawiam wszystkich serdecznie i do następnego.
Mam nadzieję, że rozumiecie, co chciałem przez to powiedzieć. Ja mogę pokazywać wam to wszystko, bo mnie to zachwyca, bo jestem wręcz nie na żarty po Madagaskarze. Ale was bardzo możliwe, że będzie to nudzić. A nie chcę was nudzić. O, kolejne groby w polu. Tak więc jeszcze raz do następnego.